Siemano widzowie, z tej strony Fiwi Podłoga trzy tysiące pięćset. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w Fishin Simulator, czyli chyba yy, ten, łowimy ryby. Ja już w to kiedyś grałem, mm, bo mam wędkę inną, nową, jakąś lepszą trochę niż tą podstawowa. No, nie, to jest, a nie, to jest chyba podstawowa. Chociaż nie wiem. Dobra. Łowimy. O. Aj. O Jezus. O. No Jezus Maria. Nie mogę. Jest. Dobra. Muszę klikać w to, e, tak przytrzymać to, żeby było w tym zielonym cały czas. Okej. <clears throat> O, nie wiem, co to jest, chyba łosoś, nie? Zobaczymy, jakie to będę. Będzie miał. No nie! Dobra, poczekajcie. Pamiętam, że miałem łódź. Na bank miałem łódź. Nie muszę mieć łódź przecież. Nie miałem łodzi? Mi się wydawało, że miałem właśnie. Hmm. Nie wiem. No dobrze, ale to spróbujemy uzbierać. Idziemy sprzedać to. Mm. A, i w ogóle wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Yy, wczoraj nie było odcinka, bo yy, no, Wigilia była. Więc nie mogłem nagrywać. Co to jest za typ? To jest jakaś małpa, what? Czyli co tu można jeszcze kupić? Co to jest? <clears throat> Hmm. To jest, to są ulepszenia. Okej. Jezus Maria. E, idę, chcę kupić nową wędkę se. Tylko nie wiem. Czy bo tu są jakieś Super shop, to jest to, ale chyba, że tu się tylko ulepsza. Bo nie, nie wiem, co tu jest, tak. Tu może coś jest. A. Dobra. Mm.
Łowimy. Oho. Jest jakaś ryba. Damy radę. No jak? Co? Dobra. Musimy mieć teraz dobrą rybę, błagam. Proszę. O, jakiś karp śnieżny. Ej, w miarę duży. Ile on kosztuje? dwadzieścia pięć. O! Może teraz będzie dobra jakaś fajna. Proszę. To nie, no mo nie mogę, no. <clears throat> O, teraz daleko było. Ale przy brzegu nadal. No. Nie mogę. <clears throat> O. Trzeba się skupić teraz. Błagam. <clears throat> Dajcie mi dobrą... Co to jest? Co to? Ej! I zobaczcie, ile kosztuje, bo może być droga. sześćdziesiąt siedem. Six, seven. Dobra, sprzedajemy. Rzu- rzućmy tym. O. Zbieramy na łódkę. Najtańszą.
Mm, idziemy teraz tam sobie zobaczyć. Może tam będzie lepiej. Więcej tych ryb będzie lepszych. Mam taką nadzieję. Czemu to jest T N T? Dobra, łowię stąd. Z palmy. O. To jest rekin? Nie, Jezu, myślałem, że to rekin. O, jest. Może to jest lepsza ryba. Mhm. Co to? Teraz tam se złowię. Zobaczymy tam. Może tam będzie lepiej. No, nie mogę. Dobra, damy radę. Wyłowimy coś dobrego na pewno. No, aha. Jest. Jestem widzowie <clears throat> i widzowie. Yy, ostatni łów i kończymy odcinek. Ostatni raz łowimy. I co jest? <clears throat> Teraz łowimy. <clears throat> Oj, za blisko. Coś czuję, że za blisko. O, jest coś. Ej, płaszczka. O, nie mogę. Dobra, widzowie, wiecie co? Kończymy odcinek. Jeżeli wam się podobało, zostawcie subika i lajka. Napiszcie w komentarzach, co następne <clears throat> mam nagrać. No to co, trzymajcie się. Na razie.